Film z cyklu Dobre rozwiązania architektoniczne. Kolory i kontrasty. Głównym bohaterem jest w nim głucho-niewidomy Grzegorz Kozłowski, dojrzały mężczyzna po sześćdziesiątce z krótkimi, siwymi włosami zaczesanymi do góry, siwą brodą i wąsami. Porusza się z białą laską. To on wskazuje na poszczególne rozwiązania architektoniczne, które ułatwiają orientację i poruszanie się osobom z dysfunkcją wzroku. Pokazany został w różnych miejscach Warszawy, biurowcach, obiektach użyteczności publicznej, urzędach. Poszczególne rozwiązania komentuje specjalista do spraw dostępności Kamil Kowalski, młody mężczyzna około trzydziestki, wysoki, szczupły szatyn w jasnej koszuli i marynarce, okulary w grubych, czarnych oprawkach, krótkie włosy zaczesane na bok. Słoneczny letni dzień. Grzegorz Kozłowski wychodzi z windy do holu dużego, przeszklonego biurowca.
Bardzo ważne są kontrasty, tak, żebym poruszając się chodnikiem czy jakąś ścieżką, żeby ten pas, po którym się poruszał, bardzo wyraźnie odcinał się kolorystycznie od obszaru, na który nie powinienem wkraczać. Bardzo ważne jest oświetlenie. Oświetlenie powinno być równomierne. Bardzo niedobre jest dla mnie oświetlenie z dołu, czyli lampki przy podłodze skierowane w górę oślepiają po prostu. Ja wtedy za tymi lampkami nie widzę, czy są schody, czy jest dalej chodnik, podłoga.
Tak naprawdę światło jest kluczowe dla odpowiedniego odbioru przestrzeni. Z jednej strony będzie to światło sztuczne, które musi mieć odpowiednie natężenie, ale też musi być rozproszone, a nie skupione na jakichś pojedynczych elementach.
Kamil Kowalski.
Z drugiej strony mamy światło naturalne, nad którym też w budynku musimy w pewien sposób zapanować. Najtrudniejsze są pod tym kątem hole wejściowe, w których zazwyczaj jest dużo przeszkleń i, i wpada dużo światła naturalnego. Więc my z jednej strony musimy skontrować to światło światłem sztucznym, a z drugiej strony możemy zastosować różne rozwiązania, które mogą ograniczyć wpadanie tego światła, czyli na przykład podcienie w budynku, e, żaluzje, e, jakieś rolety, tego typu rozwiązania, które powodują, że tego światła wpada mniej i ono mniej przeszkadza w, w odbiorze przestrzeni osobie na przykład słabowidzącej.
Kontrasty również na ścianach, tak? Jeżeli idę korytarzem, szukam drzwi, no to bardzo utrudnia mi sytuację, jeżeli są na przykład białe ściany, białe drzwi, czy jasne ściany, jasne drzwi.
Grzegorz Kozłowski.
Też musi być kontrast. Jeżeli na drzwiach jest numer, tabliczka, też dobrze, żeby była w kontraście, czyli jeżeli ciemne drzwi, no to jasna tabliczka, duże, proste litery.
Drzwi też powinny być dobrze widoczne na tle fasady, czyli Powinny mieć inny kolor niż, niż to, co je otacza. Jeżeli są to drzwi szklane, no to wtedy musimy zastosować na nich kontrastowe oznaczenia widoczne na przykład dla osób słabowidzących.
Zbliżenie na schody, na krawędziach żółte listwy kontrastowe, przed schodami metalowe pineski ostrzegawcze. Na czarnym tle logotyp Stowarzyszenia Przyjaciół Integracji i Miasta Stołecznego Warszawy z informacją o współfinansowaniu projektu.